Nie tylko podczas kwarantanny, ale również z własnego wyboru dla bezpieczeństwa powinniśmy zostać w najbliższym czasie w domu. A w domu wcale nie musimy się nudzić. Możemy spędzić czas wolny kreatywnie i oryginalnie. Opiekun klubu seniora Anna Litwin pokazywała już Państwu splot makramowy, czyli jak zrobić bransoletkę z kawałka sznurka, a także piękne słoiczki wypełnione kolorową solą. Zobaczyliśmy również, do czego można wykorzystać niepotrzebne rajstopy. Tym razem nauczymy się samodzielnie wykonywać świąteczne ozdoby.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Litwin, jestem pracownikiem klubu seniora. Dzisiaj pokażę Państwu, w jaki sposób wykonać bardzo prostą gwiazdę z papierowych woreczków, które pewnie każdy z Was ma w domu. Także jest to praca, która sprawi Wam dużo satysfakcji ze względu na to, że będziecie ją mogli powiesić potem właśnie u siebie w oknach. Będzie to na pewno coś bardzo oryginalnego. Będzie nam na początek potrzebne parę rzeczy. Oczywiście wspomniane woreczki papierowe, które kupicie praktycznie w każdym sklepie z artykułami spożywczymi. Będzie nam potrzebny sznurek. Najlepiej, gdyby był to sznurek bawełniany. Raczej żyłka może się tutaj nie sprawdzić. Będzie nam potrzebny klej. Może być to taki zwykły klej do papieru albo też klej introligatorski. Pędzel, jeśli będziemy właśnie używać takiego płynnego kleju, oraz ostre nożyczki. Rozpoczniemy od woreczków papierowych, które będziemy smarować klejem wzdłuż tej, tej, tej krawędzi oraz na środku. Mniej więcej do wysokości tutaj tego zgięcia tej części, tej krawędzi. Czyli klej smarujemy pierwszą, drugą, trzecią krawędź oraz na długość tutaj do tej części. Nadmiar kleju zbieramy i przyklejamy bardzo dokładnie, tak żeby rogi były mniej więcej w jednej części. Przyklejamy jeden woreczek do drugiego. Wyrównujemy, żeby klej dobrze złapał i smarujemy kolejną część w ten sam sposób, czyli jedna, druga krawędź, trzecia oraz na środku. I przyklejamy kolejny woreczek papierowy. Przyklejamy i delikatnie tutaj, gdzie właśnie jest klej, przykładamy ręką, żeby on złapał szybciej.
Ilość woreczków, które będzie nam potrzebna, to 10 lub 11, w zależności od tego, jakie macie Państwo woreczki. To też jest tutaj dosyć ważne. Ważne, żeby nie było ich za dużo. Czyli przyklejamy tutaj na siebie 11 lub 10 woreczków papierowych. Następną częścią naszej pracy, kiedy już mamy przyklejonych do siebie 10 lub 11 woreczków, będzie wycinanie ostrej części tutaj, tak żeby była gwiazda. Bierzemy nożyczki, ważne, żeby były ostre, i będziemy ciąć nasze te woreczki tak, żeby róg był mniej więcej w tym miejscu. Czyli tak, tutaj się kończy ta mniejsza część woreczka, tutaj, więc tutaj będzie właśnie ten róg gwiazdy. Pamiętamy o tym, żeby dobrze przytrzymać tutaj wszystkie warstwy, żeby były one ucięte prosto. I tak to mniej więcej powinno wyglądać. Teraz sprawdzimy sobie, czy nasza gwiazda dobrze zostanie rozłożona i czy początkowa i końcowa część złożą się w ten sposób, żeby mogły się dotknąć i uformować gwiazdę. Tutaj, jak widać, te 10 woreczków dobrze mi się sprawdziło, ponieważ wystarczy je tutaj skleić i już będzie gwiazda gotowa. Teraz ważną częścią jest to, że musimy zrobić zawieszkę. Tak jak mówiłam, najlepiej sznurek bawełniany. Ucinamy jego kawałek. Ja zawiązuję zwykle zwykłą pętelkę, tak żeby było troszkę tego sznurka więcej. I teraz przydaje mi się klej introligatorski, ponieważ jest bardziej płynny i bardziej trwały niż zwykły klej taki w sztyfcie, ale klej w sztyfcie myślę, że też powinien sobie dać z tym radę.
Przyklejam teraz, przykładam mój sznurek wzdłuż tej środkowej części i jeszcze raz namaczam ten sznurek w kleju, tak żeby był dobrze przyczepiony do drugiej części. Następnie znowu smaruję klejem wszystkie krawędzie, które tutaj mam. Tym razem już środkowej nie muszę smarować, tylko te zewnętrzne. I wkładając rękę w jedną i w drugą część gwiazdy, składam ją ze sobą. Składam te końce ze sobą i mamy gotową gwiazdę. Zapraszam do kopiowania i do spróbowania samemu tej bardzo prostej techniki. Myślę, że będzie to świetna dekoracja okienna. Do widzenia.